Siemaneczko, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. W tym filmie wymienimy sobie yy, mechanizm szyberdachu, w tym Oplu Omedze B. Z tego względu już tamten przestał działać, yy, ponieważ otworzył się szyberdach, tylko się uchylił i już nie chciał się ani zamknąć, ani, da, ani dalej otworzyć i, i tyle. I trzeba to wymienić, nie? Dobra, no to co? Yy, przejdźmy do montażu. Jeszcze Wam pokażę, jak taki mechanizm yy, wygląda. Dobra, to mechanizm przyszedł oczywiście w lodach po śnieżkach, w lodach po śnieżkach, w lodach po śnieżkach. Przynajmniej mi, nie wiem jak Wam przychodzi. I tak, dobra. A, o. Mamy coś takiego. Oczywiście mechanizm jest z firmy Webasto, także Webasto nie tylko produkuje ogrzewanie postojowe, ale też i mechanizmy do, do szyberdachu, przynajmniej do Opla. <laughs> Wygląda w dość dobrym stanie. Najczęstszą awarią szyberdachu jest to, że po prostu to pokrętło się wyciera ze względu ze starości po prostu i nie działa tak jak należy. Dobra, jeszcze Wam pokażę, dlaczego to wymieniam, bo żeby zamknąć szyberdach, musiałem odkręcić silnik i później śrubokrętem musiałem skręcić to i szyberdach się dopiero zamknął, bo tak to z silnikiem ciężko było to zakręcić. A tak to było dużo łatwiej. Zaraz Wam pokażę. Dobra, okej. Tak jak widzicie, tutaj mam y, sam silnik, który wyjąłem z właśnie z tego, tego mechanizmu. Jak widzicie, numery takie same. Zaraz może Wam pokażę bliżej. Numery są takie same. Yy, I tutaj przez to, że coś tak jakby, nie wiem, przyblokowało i nie mógł się silnik obracać. Nawet teraz, czy to, nie wiem, może, może już szczotki, czy no nie wiem. Nawet ciężko jest go obrócić. Tak ledwo, ledwo się obraca, a ten musimy sprawdzić. Dobra, to przejdźmy i Wam pokażę, jak ja tam zrobiłem. I po prostu weźmiemy się za wymianę i wymienimy. Sprawdzimy, czy działa oraz y, skalibrujemy y, szyberdach, żeby można było z pilota zamknąć. Chociaż też pilot muszę zrobić. Ok, jesteśmy w środku, już w moim Opelku. Jak widzicie tutaj, myślałem, że to jest na zatrzaski, a to jednak nie jest na zatrzaski. Się okazało, że wyłamałem tutaj ten, ten wąsik. Nie wiem, jak to na to się mówiło, ten, ten plasticzek, co tutaj trzyma, powinien tak trzymać, ale no jest wyłamany i trzeba będzie to skleić. Ehm, dobra, tutaj jest to, dzięki czemu można zamknąć szyberdach. No i tyle. Dobra, biorę śrubokręt.
Najpierw płaski musimy tutaj podważyć i kurde, żeby czegoś nie urwać i ciągnąć, wyciągnąć światło, bo pod światłem są dwie śrubki. O kur... Nic nie połamałem. Jak to nie popsułeś? Nie, no dobra, dobrze je. Odpinamy sobie kosteczkę. A, to tak. A, trzeba podważyć tymi, z, z zatrzasku wyjąć. O, dobra. Jedno mamy z głowy i tu mamy dwie śrubki i te musimy odkręcić. Ten może być i ten. Mam na krzyżaka. Nie wiem, czy to będzie kurna widać, ale powinno być widać. Jedna śrubka. O, i spada. Powinno być, powinno to trzymać. O, dobra. Druga śrubka. Wiłość cholera. Dobra. Tutaj widać jest y, ułamane. Powinno być tak. O tak powinno być. A jest tak. I, o, i, i się po prostu to nie domyka. Tutaj to sobie wyjmiemy, bo tutaj zostało ze starego mechanizmu. I tutaj mamy przykręcone tak, że możemy sobie, zaraz wam pokażę, możemy sobie śrubokrętem, nie tym, możemy sobie tym śrubokrętem regulować. O, o, teraz sobie otwieramy. Tutaj jest na zamykanie. O, teraz sobie można uchylić. Mamy uchylony i teraz z powrotem zamykamy. Dobra, ale to tak aby dla ciekawostki pokazałem. Yy, teraz odkręcamy to. A jeszcze sobie nie przyniosłem tamtego. A dobra, to zaraz przyniosę. O, druga śrubeczka leci nam pięknie. I wyciągamy. A nie, jeszcze ta. Na klucz ósemkę. Dobra, chwilę, trzeba poczekać. Dobra. Ma wkrętareczkę. Gdzie to? O. Ale fart. Leciał tu. Teraz zdejmujemy. O. Jak widzicie, i tylko tyle zostało. Tutaj, żeby była możliwość kręcenia, to jak widać silnika nie ma. I wtedy łatwo można to yy, przekręcić i, i można, można łatwo regulować szyberdachem. Tu mamy kostkę od szyberdachu. Yy, dobra, to nam nie będzie potrzebne. Tu mamy nówkę, funkiel. Yy, tu podpinamy kostkę. O! Trzeba pokręcić, bo chyba nie weszło. O, teraz ten. Czemu nie chcesz wejść? Dobra, kostka podpięta. Dobra, tu i tu jeszcze. Żeby się pewnie, no, mocowanie silnika.
Dobra. Teraz trzeba iść... A. Kluczyki. Zobaczymy, czy odpali. O. Yeah, otwiera się. Dobra, teraz trzeba przykręcić, o. Zamyka się. Dobra, uchylił się, a teraz... A teraz jest uchylony, a teraz zamknięty. Czekajcie, zobaczę, czy się zamknął. Nie, ładnie się zamknął, a teraz zobaczymy, czy trochę nam uchyli. O, ładnie. Jeszcze trochę. Jeszcze trochę. Tu. Tu trochę uchylimy. I zamykanie. Git malina je, panie. Uchylenie. Mm, działa. Dobra, zamykaj pan. O. Jakiś pan. Yy, I teraz musimy znaleźć tą kropelkę. Dobra, wyciął pan. Musimy znaleźć kropelkę i to przykleić, bo, bo wtedy inaczej tego nie zamontuję. Dobra, chodźcie na stół, to wam to zobaczymy, czy da się przykleić. Dobra, teraz jeszcze aby nam zostało skleić. Nie było kropelki, więc zalepimy to poksipolem. Mm, dobra. Po co jest z dwóch stron otwieram? O, mamy dwie tubeczki. Teraz musimy na czymś to rozmieszać. Czymś rozmieszać, bo to oryginalne mieszadełko z Poksipola wyrzuciłem. O, zapałka została, zapałką wymieszamy. Oj, na szpachelce weźmiemy. <laughs> Trochę jeszcze uwalona, bo ze szpachli nie wyczyściłem. Uwiać zaczął. Dobra, wymieszamy sobie odrobinę dosłownie, bo śmierdzi gównem. O, dobra. Teraz sobie nałożymy. E, prawie pod kolor.
Dobra, teraz kleimy. No i trzeba przytrzymać tak przez te dziesięć minut. O, zobaczcie. To nie będzie widać, aby o tyle co tu <clears throat> widać tego epoxypolu, że będzie bardzo dobrze. O kurna. Połamałem. Aż narobił. O właśnie. No nic, teraz muszę trzymać. dziesięć minut trzymania. W sumie to można by jakoś wkrętem to zrobić, ale... Dobra, poczekamy, może samo taką. Jeszcze, jeszcze weźmiemy tu z wierzchu, dołożymy. O. No i dobra, teraz musimy poczekać te dziesięć minut, aż to wyschnie. I dopiero będzie można zakładać. No, także do, do za chwilę. E, Okej. E, skleiłem już tutaj. Sklejone jest, e, wyschło. Trzyma się, nie chcę bardzo naciskać, żeby znowu nie popsuć, ale widać, o. Jest. I teraz sobie założymy. Zobacz, weźmiemy tak. O, chyba weszło. Nie, dobra. O! Kurna, jakieś tu kable wystają. No to kurna od czego? Dobra, nieważne. Eee, dobra, wkładamy. Paluszkami trzeba podważyć. Gdzie ta pokrywka była? O tak było. Dobra, siedzi. Dawaj śrubeczki to. No i dobra, skręcone. Tylko że kurna klucze zaniosłem. Klucze do domu zaniosłem. I nie sprawdzimy teraz, czy ten, czy to chodzi. Tutaj mi coś pękło. No i dobra, yy, skręcone wszystko. Jak widać działa. Znaczy, no działa. Nie sprawdzę teraz, bo zaniosłem klucze do, do domu i nie sprawdzi. Ale tak to o. Tutaj aby mi kurna pękł ten plasticzek. Zaraz, zaraz.
Tutaj pękł mi ten plasticzek i te klipa trochę to wygląda, kurna, ale to stare już wszystko, brudne jeszcze trzeba wyczyścić. No ale ważne, że działa. Tutaj mi zostało to ze starego mechanizmu, ta zaślepka z tymi oznaczeniami. Zostawię sobie na pamiątkę. Dobra, śrubokręciki wziąć. Weźmiemy. Gdzie ja skrzynkę zostawiłem? Nie, może do bagażnika włożyłem z powrotem. Nie, no nie gadaj. Dobra, położę je tu. Niech leżą. Także jak widać, szyberdach działa. Chciałem go jeszcze sprawdzić z kluczyka, czy jak się zamknie samochód i po przytrzymaniu kluczyka powinien się zamknąć szyberdach i wszystkie szyby jak są otwarte. Te szyby, które są otwarte, to powinny się zamknąć i szyberdach tak samo. No ale niestety chyba padł mi przycisk od zamykania. Trzeba będzie wymienić. Dobra, ale to w następnym którymś odcinku też nagramy, jak wymieniamy, zrobimy te przyciski. Następny odcinek planuję zrobić, rozpocząć serię, w której będziemy wygłuszać samochód i montować nagłośnienie Bose'a. Bo już nie wiem, czy widzieliście, ale tutaj stoi pudełko i w tym pudełku jest właśnie zestaw Bose'a od, od Omegi, oryginalny od Omegi. No i co? No i na razie tyle. Dziękuję Wam za oglądanie. Jeżeli Wam się filmik podobał, to oczywiście no łapka w górę, subskrypcja, komentarz, komentarz, co sądzicie o tym, czy lepiej byście to zrobili, czy ten, co byście jeszcze poprawili, albo co lepiej zrobili, czy lepiej to skleili, czy no, no napiszcie, bo fajnie. Poczytam sobie wasze kom- komentarze, po, poodpowiadam. Dziękuję Wam za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć. Nie mogłem skrzynki znaleźć. Zobaczcie, gdzie była. Ach.